Witajcie. Jest niedziela, więc kolej... pora na kolejne losowanie mini konkursu, ale dzisiaj nie tylko, ponieważ w zeszłym tygodniu postanowiłem zrobić jeszcze jeden konkurs dla widzów na moim fanpage'u, więc dzisiaj odbędą się dwa losowania. Pierwsze losowanie do mini konkursu udało nam się na szczęście w ten weekend zrobić i drugie losowanie do konkursu na fanpage'u. Ale dzisiejszy odcinek to nie będzie tylko i wyłącznie losowanie. Niestety nie zdążyłem nakręcić filmiku z odpowiedziami na wasze pytania, więc postanowiłem to losowanie połączyć dzisiaj z przygodami na lajvie. Eee, więc tak. Będą przygody na lajvie sobie szły, prawda? A tam od czasu do czasu między tymi filmikami, czasami skrótów z, filmik, z, filmik, z filmikami z tego live'a, będę wchodził z losowaniem. Najpierw odbędzie się mini losowanie. Zasady już bardzo dobrze znacie. My tutaj jesteśmy znowuż na stronie pomarańczowej kolekcji klasyki. Osoba, która dzisiejsze mini losowanie wygra, będzie mogła sobie wybrać jedną z tych gier tutaj, które mamy. Uwaga, będę zaraz kichał albo kaszlał. Jeszcze nie wiem co. <coughs> Kaszlał, zdecydowanie. Osoba, która wygra, będzie sobie mogła wybrać jedną z tych gier tutaj, które są na tej stronie, w tej pomarańczowej kolekcji klasyki. E, powiedzieć mi o tym, a ja tej osobie tą grę prześlę. E, jeśli ktoś z Was, kto ogląda, mam nadzieję, że nie, nie zna jeszcze zasad tego konkursu, to w opisie pod tym filmikiem będzie link do filmiku, yy, który te zasady plus, minus objaśnia. Dobra, no to zaczynamy w takim razie. Nie ma sensu tutaj pitolić więcej. Yy, zaraz oglądniecie sobie fragmenty z naszych przygód na live'ie, a między nimi pojawi się losowanie konkursu. Trzymajcie się i miłego oglądania. No i co? Wszystko od początku, czy to jest już teraz troszkę trudniej? A no jest, rzuca beczkami.
Mhm.
Rzuca beczka... O kurde.
A przecież on mógł sobie kark skręcić, jak tak spadał.
No właśnie, już by było po grze. Kurde, zaczyna się robić tutaj niebezpiecznie. Jaki fart! Znaczy fart, umiejętności.
<laughs> No. No to, no to rad.
No to, no to pewnie. Tara! Księżniczka jest w innym zamku. <laughs> Jak to zwykle.
Jak ty to przechodzisz tutaj wszystko?
Jak burza idę przecież.
Tą parasolkę i tą torebkę to się chyba dla tej księżniczki bierze. Czekaj, czy rozstawienie jest takie same? No takie same.
A, a na ostatniej planszy powinien być taki motyw, że tam dochodzisz do księżniczki, wy, wywalasz jej taki cios z pięści w łeb i, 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 i później jest filmik, jak żyjesz sobie z tym go, gorylem długo i szczęśliwie.
Tak powinno być. Aha, jest więcej tych.
I, I właśnie się okazało, że to księżniczka porwała ci tego goryla.
Zła księżniczka.
I księżniczka była podpisana Asia, a, a goryl Venomus. I taka zła księżniczka, która poj, pojmała Venomusa.
Biednego Venomuska. Czekaj, co tam Venomusa, ale chyba nie za dobrze, bo streamów nie robi.
No nie no. Może Asia mu zabroniła już.
Asia mu już mogła zabronić, no. Patrz, Procek, no przeszedłem je na jednym życiu. Większy poziom trudności.
Jak na, na, na jednym życiu, jak tam spadłeś raz z tego tam.
Oj tam, ale to tak tylko wiesz. Że, że nie jest dobrze, chodź szybko do góry. No kurde, zablokował mi się. Skraszowana gra.
Luki, a masz animki na Pegasusa?
Eee, nie kojarzę w ogóle gry. Znaczy, graliśmy w Strusia Pędzie Wiatra. <laughs> Ostatnio.
Mek, mek.
Faj, fajny był ogólnie.
Marsik osiemdziesiąt cztery zacytował Venomusa. Cześć Mymle, powiedział.
O.
Mymle.
No i co ja mam tutaj teraz zrobić? Precz mi stąd. Bestyje.
A, to teraz jest w sumie taka akcja zbliżona, co żem powiedział tę moją wersję z księżniczką, bo teraz musisz właśnie goryla uratować.
No, przed Mariosem.
Przed Mariosem, który chce go wykorzystać seksualnie.
I właśnie mi się udało.
Hmm.
Co ciekawe. Uwaga. Dobra. Na razie mi idzie. A tego układu to ja w ogóle...
Jak ta małpa śmiesznie skacze.
I co ja mam tutaj teraz zrobić, no? Skoczyć muszę pewnie na to, no bo co? Jest! Trzymam się. E, pff. Dig Dug dwa. Nie wiedziałem, że jest dwójka.
Ari! O cześć, spałeś?
<laughs> Cześć, Aristejo. To ty?
Nie, to ja.
Ale to głupia część jakaś. Nie wiadomo o co chodzi.
O, widzę, że streamujesz.
Nie wiadomo o co chodzi.
No, no. Streamujemy tutaj ostro.
Mhm.
Aha, ja mogę... O kurde, dobra.
Ła.
Poznajemy świat gier. Animki, Tiny Toon. Dobra, to poszukam.
No to nie znam.
Eee, Tiny Toon. Bo ja tu mam strasznie ograniczoną tą bibliotekę gier, widzę na tym rumie.
No, okej, ale musisz tego Skype'a zminimalizować, bo to zasłania to wszystko.
Jakiego Skype'a?
A nie, to jest mój Skype, dobra.
Patrzę na ekran, o co ci chodzi.
Mrocek. Ale zminimalizowałem na wszelki wypadek swojego też. Jakby ci tam miało przeszkadzać. No dobra, przechodzimy sobie płynnie do pierwszego losowania, w zasadzie już drugiego losowania w mini konkursie, ale pierwszego losowania dzisiaj. To jest losowanie w mini konkursie. Zasady znacie, bo tam troszkę wcześniej wam powiedziałem, o co chodzi. Otóż kolejny już zwycięzca tego mini losowania będzie mógł sobie wybrać jedną z gier z pomarańczowej kolekcji klasyki. Linka do tej strony już wam tam będziecie mieć pod tym filmikiem. I teraz tak, przez te dwa tygodnie, czyli przez parę filmów, które wrzucałem, prawda, i udzielałem odpowiedzi, udzieliliście osiemdziesiąt cztery odpowiedzi na te pytania. Tutaj wszyscy jesteście, jesteście tutaj trochę niżej. Ja tak troszkę inaczej przypisałem te liczby, tylko i wyłącznie po to, żeby ten program po prostu nie zbijał was tak, jak to miało miejsce w poprzednim tygodniu, tylko was troszkę z tymi nikami rozbił, ale nie martwcie się, każda jedna osoba, która odpowiedziała na pytanie, na tej liście się znajduje i będzie brała udział w losowaniu. No dobra, no to nie ma co przeciągać, zaczynamy losowanie. Otóż zwycięzcą w tym tygodniu w mini konkursie zostaje cik Elobos dwadzieścia trzy. Gratuluję, stary, możesz sobie wybrać jedną z gier z pomarańczowej kolekcji klasyki. Skontaktuj się ze mną w celu dania mi danych korespondencyjnych do wysyłki. To tyle, zapraszam na kolejną część przygód na lajvie, a za chwilkę jeszcze jedno losowanie, losowanie z mojego fanpage'a. Zapraszam.
Logarys, to nie jest pytanie do nas, czy ty jesteś graczem retro, to, to jest pytanie do ciebie.
Mogę im na głowę skoczyć? Mogę. Ale fajna gra. Karuzel, fajna zwora.
I diabeł tasmański.
Balonika.
<laughs>
No. Ale fajna gra.
Jak on podskakuje śmiesznie.
Cyk.
Na łeb mu skoczył.
Trzeba marchewki zbierać? One są tutaj istotne?
Tyle marchewek. Ja myślałem, że bijesz rekord.
Dzień dobry, speedrun.
Dzień dobry, bijemy tutaj rekord świata w animki.
Ale to, co, to, to mi nie wygląda na, na, na speedrun, to, to co obserwuję.
O, kaczorem się stałem. No to jest chyba nieśmiertelność. Zbieram wszystkie marchewki, bo chyba się przydadzą. Gdzie one są liczone? Są tam gdzieś liczone? Są.
Marchewki są zdrowe, także możesz śmiało zbierać wszystko.
Ale ponoć w nadmiarze nie za, nie za bardzo.
Tak?
To nie wiem czemu.
No, że nie powinno się jeść tak, że non-stop marchewki.
Ja to lubię tak bardzo.
Kursor widać, a wy nic nie mówicie.
A to może chodzi o to, że nic nie można non-stop jeść, bo to jednak nigdy nie jest zdrowe.
Patrzcie, pierwszy level, uuu, bez skusi. No bo tak, no bo to jest podobne do Mario Brosa. Ja w Mario Brosa jestem generalnie jednym z najlepszych, no to...
No nawet Kujo tak uważa.
Logarytm jest matematykiem retro.
No,
Logarytm z graczem retro, no. Patrzcie, jak tutaj są fajnie kwiatuszki zrobione, tak z pięciu pikseli.
no to też trzeba umieć.
Cztery, chyba że to koniszynki wszystkie, zauważcie, czterolistne. Cyk. Ja tutaj zbieram wszystkie marchewki. Zobaczymy, czy życie odda. <coughs> Postu.
To chyba z jabłkami tak było.
Cyk. Ja doleciałem. Jakie to trudne jest.
Bo ja wiem.
Jakie tam trudne, jeszcze żadnej marchewki nie ominąłeś.
Miejscami. No bo jestem dobry. Uwaga.
A nie, mi się wydawało, że minął, ale teraz już, już nie będę się upierał.
Nie minąłem.
Nie, nie, wszystkie. Chyba.
Nie.
Są tu jakieś sekrety?
Mi się wydawało, że... No nie, no ale nie będę się upierał, bo nie mam jednak pełnej wiedzy.
Tu są jakieś drzwi. Cześć, świnio. Elo, elo, świnia. No i co? Aha, tu można handlować za marchewki. Kurde, coś kupiłem. A, życie. Dwa nawet.
Kupiłem życie.
Za marchewki.
Kupiłem życie. Mm. Czyli warto jednak zmieniać. Znaczy zbierać. Zmieniać.
U Porkiego się kupuje marchewki, znaczy życie. Jej.
On chyba mówił, nie? trzydzieści za... Bo karot to będzie marchewka?
Mhm.
No, no to, to życie za trzydzieści.
Ty, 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 ty. Hello, ziom.
Mm.
On potrafi chodzić tak po ziemi? Nie potrafi, potrafi podjeżdżać. O kurde, jaki tam jest ktoś wielki.
Mm.
Wow.
Podjeżdżać. Tak sunie ja, ja, jajkami po glebie. Tak.
A w sumie ten kaczor to może też jak tam jakieś jajka znosił.
Uhuhu, drugi level za nami, panowie. Ale jesteśmy dobrzy w tą grze. A jak się nazywała?
No ale to też...
Jak się nazywała tata? Elmirka. O, właśnie mnie przytuliła. Ale ta Elmirka to była straszna.
Nie wiem. Mi się kojarzy Elwira, ale to był horror.
Elmirka była.
Nie wiem. Ja nie, ja nie miałem zrytego dzieciństwa tak jak wy.
Znaczy ja animków akurat nie oglądałem za bardzo.
Ja już wyrastałem, jak się pojawiły animki.
Ko ko kojarzyć to to kojarzę, ale żebym to oglądał, to, to, to nie.
Tak, tak, bo pewnie na tym samym, yy, o tym samym czasie, ale na innym kanale le leciał Kapitan Tsubasa, czy tam coś.
Mm. Animki jak się pojawiły, ja to dobrze pamiętam, to ja już tam przestawałem powoli oglądać. Znaczy nie oglądałem już bajek.
No.
I dlatego mnie ominąłem.
Królika Bugsa to wszystko to tam pamiętam, ale animki to już nie. Ja oglądałem bajki cały czas i, i oglądam do, do tej pory w sobie sobie co jakiś czas.
E, czy ja powtarzam pierwszy level znowu? Zamiast iść gdzie indziej, to polazłem w pierwszy level?
Ale animków to tak nie bardzo.
Mhm. No i tu jest taki...
Nie możesz dać się złapać Elmirce, pisze Popciu.
Aha, ja, <laughs> ja myślałem, że to
Bo
Aha!
ona mnie ma tak...
dziewczyny to, to zawsze wszystko psują.
To dlatego, Procek, nie dajesz
O Jezus, no to...
Jakiś jakiś...
się złapać.
Dziewczyny wszystko... O, mam... O, uuu!
No ja się przez cały czas nie daję złapać i dzięki temu ciągle przechodzę do kolejnych leveli. W, w, w życiu.
Nie, nie dać się złapać. A muszę jej skakać na głowę? Żeby ją zabić?
Musisz ją zabić.
<laughs> Musisz zatłuc Elmirkę.
Ale Elmirka to boss i musisz ją pokonać, tak
O, jesteś diabłem
Aha.
Popciol twierdzi.
tasmańskim.
To, no.
Jakie fajne.
No.
Jaka ta gra jest rozbudowana. Patrz, już cztery postacie są tutaj.
Tak, tak. No co prawda,
A czemu diabeł tasmański jest różowy?
Tyle co...
ale, ale Luki...
Tyle, tyle co w Diablo jeden.
No, no tak, ale Luki muszę cię załamać, bo na przykład w Diablo trzy jest więcej postaci niż trzy.
No tu też, tylko jeszcze są nieodkryte. Zauważ, że to dopiero pierwszy świat.
<laughs> Tak, tak.
Trzeba je odblokować tutaj.
Ale dobrze, bo dzięki temu... O kurde.
A, on się w trąbę zmienia.
Właśnie chciałem powiedzieć, że nabijemy sobie więcej życia, ale niestety. Patrzcie, co teraz zrobię.
Z nadgryzionym uszkiem.
Cyk. Ups. Jak ja mam przed tą Elmirką uciec, no? Czekajcie, przed tym ucieknę. <laughs> Że jak ona zobaczy takiego kotka, no to przecież po, po, po grze. Kociuk! Dobra, tutaj sobie zrobimy save'a, żeby już nie chodzić.
To ona wyskoczy ze swoją myszką.
Save. Cyk. No. Ja wiem, co zrobię. Wiem, jak uniknę Elmirki.
Są tu gdzieś ściany? <laughs> No i co? Teraz je na łeb skoczę.
Działa?
Się okaże, że Elmirka chodzi też po ścianach, jak ta dzie- dziewczynka z horroru.
Patrzcie, wyjście się pojawiło!
Zmieni się w pająka.
No, to było niezłe. I patrzcie teraz, co zrobię.
No tak, zmieni się w pająka.
Elmirka totemik z powrotem.
A, no to to, żem rozegrał mistrzowsko.
No, po mistrzowsku. No, nawet Ameryka pokaże.
Teraz jesteśmy na jakimś statku, ale to nic, spokojnie, tutaj sobie damy... Aha, to mogę, mogę tędy przejść?
Na statku to jak w Mario tam.
<laughs> Patrzcie, jak ten królik się fajnie opiera o ten maszt. Zaraz to zobaczycie. <laughs> Jaka mina. Jak po orgazmie. Dobra. No i na sam koniec jesteśmy przy losowaniu mojego konkursu z fanpage'a, którego ogłosiłem gdzieś tam na początku tygodnia, już nie pamiętam nawet kiedyś. Brały w nim udział dwadzieścia cztery osoby, za to Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Wszyscy tutaj, przynajmniej ci, którzy mm, chcieli brać udział w konkursie, zostali tutaj dokładnie wyszczególnieni i zaraz za momencik między Wami wylosuję nagrodę w postaci gry Duke Nukem Forever. Osoba, która zostanie zwycięzcą, dostanie ode mnie tą grę. No dobra, nie przeciągając, w takim razie bierzemy się za losowanie. Na pewno tutaj nikogo nie pominąłem, wszyscy tutaj na tej liście jesteście, więc nie pozostaje nic innego, jak tą grę tylko i wyłącznie wylosować. Uwaga! Zwycięzcą konkursu facebookowego zostaje pan lub pani Cik Michał Berek, Berkowicz. Gratuluję kolego, stałeś się właśnie właścicielem Duke Nukem Forever. Bardzo Cię proszę o jakieś dane kontaktowe, żebym skontaktuj się ze mną, żebym Ci mógł tą grę dostarczyć, a wszystkim innym bardzo dziękuję za wzięcie udziału w konkursie. Zapraszam w przyszłości na konkursy, bo na pewno ich nie zabraknie. Na pewno też jeszcze nie jeden konkurs yy, będzie tylko i wyłącznie na Facebooku. Yy, także jeszcze raz wielkie dzięki i na razie trzymajcie się. Miłej niedzieli. Psz.